Siemanko, witam Was na moim kanale. Beardcooking z tej strony i nie jest to seria filmów keto. Robimy normalne jedzonko, dzisiaj będzie pyszna bułeczka, ciabatkę mamy i zrobimy coś takiego. Będzie to bułka hete kip, w wolnym tłumaczeniu bułka z gorącym kurczakiem. Jest to w sumie potrawa surinamska, bardzo popularna w Holandii i zrobimy tutaj mój przepis, praktycznie taki jak z oryginału, ale moja interpretacja. Dużo białeczka będzie, no będzie przepyszne, kochani. Alternatywa dla normalnej bułki na śniadanie, czy nawet, myślę, że nawet na obiad byście mogli to zrobić. Powiem Wam, co będzie potrzebne. Mamy 400 gramów kurczaka, pierś z kurczaka. Będziemy potrzebować do sosu 3 łyżki keczupu, 3 łyżki sosu ketchup, 1 łyżka masła orzechowego, 2 łyżeczki sambalu i jeszcze mam 50 gram sera mozzarella startego. Cebulka jedna, nie za duża i ząbek czosnku. Zabieramy się do pracy. Moi kochani, dam sobie oliwki tutaj. Więc tak, zaczynamy. Cebulkę kroimy na drobno. Ona już tu ląduje na olej. Czosnek, jeden ząbek, kroimy drobno. Zapachu czosnku nie zdzierżę, więc muszę sobie tu szybko umyć rączki. Pewnie się o tym nie dowiecie w ogóle. Dobrze. W tym czasie, kiedy podsmaża nam się tutaj cebulka z tym czosnkiem, filet z kurczaka kroimy na drobniutkie kawałki. Moi pomocnicy już się koło mnie zebrali tutaj, kibicują bardzo. Tego kurczaka na małe kawałeczki kroimy, ponieważ szybciej nam się to zrobi. Będziemy mieć duże kawałki, no to będziemy musieli dłużej trzymać. Dobra, macie tu. Ok. Sobie doleję trochę tu oliwki. Oliwa z oliwek, olej rzepakowy, co tylko chcecie. Średnia moc. Więc tak. Cebulka już nam się zarumieniła. 3 minutki cebulkę mamy z czosnkiem tutaj na patelni. Teraz dorzucamy filet na 5 minut. Po prostu wkładamy, rozkładamy to na patelni. Nie mieszamy, nic tutaj nie robimy, żeby nam ten kurczak tu wody nie puszczał. 5 minut teraz kurczak na tej patelni i za 5 minut będziemy robić sosik do tego kurczaka. A w międzyczasie zabiorę się za robienie sosu, który użyjemy już jak wszystko będzie to gotowe. Sosik będziemy mieć curry. Tak, ja mam tu 2 łyżki majonezu i 2 łyżki jogurtu naturalnego. Do tego ląduje mała łyżeczka cukru i curry. Dodajemy curry. Curry sobie nie żałujcie. Ma bardzo ładny kolorek. I teraz sobie to mieszam.
Słuchajcie, taki kolorek nam tu wychodzi. 5 minutek minęło, ja sobie już to przemieszam. I teraz tak, moi mili, tak jak już mówiłem, masło orzechowe, jedna łyżka duża masła orzechowego, sos ketchup manis, dajemy to tutaj, ketchup, 3 łyżki keczupu, zwykły ketchup, sambal, jedna taka czubata łyżeczka, no dobra, jeszcze troszkę sambalu. Już zapomniałem, jaki ten sambal jest ostry. I 2 łyżeczki cukru. I mieszamy to, żeby nam się to mięso ładnie tu przeszło tym wszystkim. 5 minutek. Tak, 5 minutek. Wszystko przejdzie. Nie musimy niczym już więcej doprawiać. Tu mamy słoność z tego sosu ketchup. Mamy ostrość z sambala, cebulka, czosnek. Wszystko już tu mamy w środeczku. Ja mam tu jeszcze jedną patelnię i ona nie leży tu tak sobie. Słuchajcie, ja mam tą ciabatę. Przekroję sobie ją na pół. Wiecie, tak dawno nie jadłem pieczywa, że normalnie to będzie coś dla mnie. Mam już tą patelnię rozgrzaną. Kładę sobie najpierw tą stroną twardą. Przypieczemy trochę tą ciabatkę. Może to być bułka, może to być chleb. To już tylko od Was zależy, co chcecie. No i słuchajcie, hejte kip to też chodzi o to, że to będzie gorący kurczak. Będzie ciepły, no ale będzie też ostry, nie? Ten sambal tu zrobi robotę. Słuchajcie, 2 minutki na tej, ładnie nam się tu już podpieka. Ja już sobie tą ciabatkę przełożę na drugą stronę. Ok, 5 minut minęło. Słuchajcie, tak jak już mówiłem, 50 gramów sera tu mam. Ser mozzarella, tarty, jakikolwiek żółty ser dacie i będzie świetnie. Dorzucam sobie ten serek. To da nam świetną konsystencję. Oryginalnie sera w tym przepisie nie ma, ale to jest mój przepis, moje wykonanie, więc to już sobie wyłączam. I ten ser nam się już tu roztopi samoczynnie. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. No ślinka mi cieknie normalnie. Myślę, że taka porcja na dwie osoby to jest w zupełności. No zobaczcie, jak to wygląda. Proszę bardzo. Jaki kolorek w ogóle. Jak pachnie. To już się dzieje. Bułeczka bardzo ładnie nam się podpiekła. Możemy zrobić teścik. Jest, jest dobrze. No to słuchajcie. Ja teraz nakładam sobie tego naszego kurczaka. Zobaczcie, co tam nam tu wyszło.
No dobrze, co kochani? Ja już się nie mogę doczekać. Teraz damy sobie tego sosu. Sosik curry. Słuchajcie. Moi mili, no przepięknie to wygląda. No, muszę spróbować. Powiem wam, że jest petarda. Naprawdę. To jest pyszne. Założę się, że raz to przyrządzicie w domu. Jeżeli kogoś tym poczęstujecie, to zawsze będzie chciał, żebyście to robili. Czeka moja ekipa. Proszę bardzo. Ekipa sprzątająca już czeka. Kończymy nagrywania, musimy oddać kuchnię. Oczywiście kuchnia jest wypożyczona. Jakiś inny youtuber będzie nagrywał zaraz. Okej, pozdrawiam. No zobaczcie, jak to wygląda, nie? Petarda. Dzięki, że mnie oglądaliście. No i co? Czekajcie na więcej. Pozdrawiam. No i dajcie subskrypcję, lajka, komentarz i lecimy dalej. Kuchnię całego świata robimy. Narka.